Żyjemy dzisiaj w świecie, który chce zamykać pewne rzeczy w sloganach. Niektóre sytuacje są opisywane przez nas jednym zdaniem, jakimś wydawałoby się mądrze brzmiącym. Kiedy autor artykułu chce w jakiś sposób zachęcić nas do tego, żebyśmy ten artykuł przeczytali, stawia na początku w tytule jakąś tezę albo jakieś pytanie, które brzmi nieco kontrowersyjnie. Ciekaw jestem, jak ten dzisiejszy świat zachowałby się w tej sytuacji, którą opisuje dzisiejsza Ewangelia. Czy napisałby: Jan Chrzciciel wątpi o Jezusie? Jan Chrzciciel nie wie, kto jest Mesjaszem? Jan Chrzciciel ma wątpliwości, czy to, co robił, ma sens. To jest bardzo ciekawe, dlatego że to pytanie, które dzisiaj słyszymy ze strony uczniów Jana Chrzciciela, w pewien sposób od niego, może się nam wydać trochę skandaliczne. No ja na miejscu Pana Jezusa, czy podobnie mi sztywniacy, byśmy się po prostu obrazili. Jak on może zapytać tak po prostu, czy ty jesteś tym, na którego, czy ty jesteś Mesjaszem, czy kogoś innego mamy oczekiwać? Co się nagle stało po sytuacji, która miała miejsce nad Jordanem, kiedy to Jan Chrzciciel w pewnej swojej pokorze nawet nie chciał udzielić chrztu Panu Jezusowi, tylko zrobił to na jego życzenie, bo ten powiedział, że tak się godzi. Przecież od pewnego czasu Pan Jezus już chodzi, naucza, uzdrawia, robi różne cuda, chodzi po wodzie. I nagle teraz Jan Chrzciciel, będąc już w pewnej bliskości swojej śmierci, wysyła swoich uczniów po to, żeby się go zapytali, czy to ty jesteś Mesjaszem. Różne są interpretacje tego pytania i powodów, dla których Jan Chrzciciel je zadaje. Ja najbardziej skłonny jestem do tej, którą między innymi wykorzystuje święty Jan Chryzostom, mianowicie mówi, że uczniowie Jana byli do niego bardzo przywiązani. Oni go przez bardzo długi czas szukali, słuchali, chodzili za nim, chcieli go naśladować. I w tym momencie, kiedy Jan jest w bliskości swojej śmierci, wie, że nie wystarczy, że on będzie mówił, że Jezus jest Mesjaszem. Że on ich musi wysłać. Oni się muszą przekonać. On musi trochę przekazać tę władzę nad nimi samemu Jezusowi. Innymi słowy mówi, to teraz Panie Jezu, Ty się nimi zajmij. Ja ich do tego miejsca doprowadziłem. To pytanie może się nam wydawać nieco dziwne, ale bardzo ważne, żebyśmy u początku naszych rekolekcji, ale również przede wszystkim przeżywając Adwent w tym roku, chcieli je sobie zadawać trochę inaczej. Czy Jezus jest dla mnie Mesjaszem, którego ja oczekuję? Czy może z moimi oczekiwaniami coś jest nie tak?
My bardzo często przestajemy sobie zadawać pytania dotyczące w ogóle naszej wiary. Kończymy na jakiejś wiedzy religijnej z czasów, kiedy uczyliśmy się do pierwszej komunii, do bierzmowania i przestajemy wzrastać w tej wierze. Mówimy nawet czasami, czy raczej tak działamy, że wyrośliśmy z Pana Boga i z szukania Jego opatrzności w naszym życiu. Czasami w takiej poprawności, pseudopoprawności chrześcijańskiej nawet nie chcemy pozwalać sobie na różnego rodzaju pytania w naszym życiu względem Pana Boga. I rzeczywiście autor listu świętego Jakuba, którego fragment słyszeliśmy dziś w drugim czytaniu, na początku tego listu mówi, że człowiek, który wątpi, to jak wątpi, to niech prosi o mądrość, niech prosi o pewną łaskę, a niech nie będzie jak fala, którą wiatr rzuca w tamtą i inną stronę. I nie chodzi mi o to, siostry i bracia, że namawiam teraz nas wszystkich, żebyśmy jakoś zaczęli wątpić, ale żebyśmy pozwolili przebić się temu głosowi, który gdzieś w nas jest. Żebyśmy zobaczyli, jaki jest Chrystus dla nas dzisiaj, jak my Go widzimy, jak my Go pojmujemy. My jesteśmy trochę przyzwyczajeni do takiego rocznego cyklu, że przeżywamy różnego rodzaju uroczystości chrześcijańskie. Gdzieś jest to też związane z tym, jak funkcjonuje nasz dom, dekoracja naszego domu, jakie mamy podejście do danego czasu i wydaje nam się to zwyczajne. Natomiast co roku ten nasz adwent jest inny. Inny, dlatego że ten rok jest inny. Bo może doznaliśmy jakiejś trudnej dla nas sytuacji, przeszkody nie do przeskoczenia. Może przyszło nam w tym roku, który się kończy, kogoś pożegnać. Może ktoś umarł, a może jakąś relację po prostu musieliśmy zakończyć. Może przeżywamy jakąś żałobę. I stojąc wobec tych zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, warto jest zadać sobie pytanie w kontekście mojego życia dzisiaj, tego jaki jestem, co stanowi moje problemy, co stanowi moje zmartwienia, zapytać się, czy ja tego Mesjasza oczekuję. Dzisiaj Pan Jezus nie wydaje się być obrażony tym pytaniem, ale mówi, powiedzcie Mu to, co widzicie, że w pewien sposób realizowane są zapowiedzi, o których słyszeliśmy w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza. Że dzieją się te wszystkie rzeczy, które Izajasz zapowiadał w tak zwanej małej apokalipsie, w tym fragmencie dotyczącym tego, jak ma wyglądać przyszłość według Pana Boga, kiedy objawiał to Izraelitom przed wiekami. Dzisiaj święty Jakub też mówi do nas, żebyśmy byli jak rolnik, który czeka na deszcz wczesny i późny. Inaczej można by to było przetłumaczyć, jak ktoś, kto czeka na owoc wczesny i późny.
To nas znowu w pewien sposób przenosi do tego momentu, kiedy Izraelici mieli wejść do ziemi obiecanej, do Księgi Powtórzonego Prawa, kiedy to Mojżesz mówi do nich: wchodzicie do ziemi, która się różni od ziemi egipskiej, od tego wszystkiego, co przeżywaliście do tej pory. Wchodzicie do ziemi, w której to Pan Bóg będzie dawał deszcz i będą nie waszym wysiłkiem, ale za łaską Bożą, przy waszej współpracy, będą owoce wczesne, wiosenne i owoce jesienne. A my, siostry i bracia, często w podejściu do wiary chcemy się skupić tylko na tych pierwszych owocach i wydaje nam się, że będziemy w stanie z nimi żyć. I później okazuje się, że Pan Jezus jakoś w naszym życiu się nie objawia. Jakoś Go nie ma. Czasami wydaje się nam być pewnym obserwatorem, który z założonymi rękami z daleka patrzy na to, co w naszej historii się dzieje. W ostatnim czasie w mojej rodzinie bardzo mocno rozsiadł się rak. Myślę, że jest mi blisko do większości z was, jeżeli nie do wszystkich, bo każdy z nas jakoś styka się z różnego rodzaju chorobami. I wydawałoby się zupełnie uzasadnione, żeby teraz wołać do Pana Jezusa i mówić: no to uzdrów, no to pokaż mi, że Ty działasz w moim życiu. Wydawałoby się uzasadnionym to wołanie i warunkowanie mojej wiary, że jeżeli uzdrowisz, jeżeli nie pozwolisz, żeby ludzie, którzy są dla mnie drodzy, umierali, chorowali, cierpieli, to ja wtedy w Ciebie uwierzę. Tak jak ja bym był tą wyjątkową osobą, wobec której Pan Bóg nie wie, co ma zrobić, żeby pomnożyć moją wiarę. Jeżeli zrobisz to, co ja będę chciał, to uwierzę. A guzik tam. Gdyby Pan Bóg spełniał nasze życzenia, to byłby kolejną osobą w naszym życiu, którą jakoś wykorzystujemy. Bo przecież my mamy takie samo podejście do współmałżonków, do dzieci, do rodziców, do najbliższych, żeby oni byli tacy, jak my ich sobie wyobrażamy. W związku z tym i Pan Bóg powinien działać tak konwencjonalnie, tak jak ja sobie to wyobrażam, jak ja się tego spodziewam i przede wszystkim jak ja bym chciał. A dzisiaj Chrystus chce mi się objawić trochę inaczej. Pokazać mi się w mojej historii. Tylko czy we mnie w ogóle jest jeszcze pragnienie, żeby Go poznawać? Czy ja jestem w stanie zadać sobie to pytanie na początku tych rekolekcji? Jaki dla mnie jest Pan Bóg? Bo On jest cały czas taki sam. Natomiast tak jak nasi najbliżsi, tak i On wobec nas różnie się objawia w zależności od tego, czego nam potrzeba. Bo czasami Pan Bóg będzie dla nas ojcem, który surowo na nas spojrzy, czasami ojcem, który powie nam: jestem z Ciebie dumny. Czasami Pan Bóg będzie dla nas mamą, która przytula, a czasami będzie dla nas mamą, która w pewien sposób chce nas skorygować. Pan Bóg jest dla nas właśnie taki, jak my potrzebujemy, tylko my często mamy inne oczekiwania względem Niego.
I dzisiaj w pewien sposób Pan Jezus odpowiada uczniom Jana: jeżeli są takie wasze oczekiwania, to je zmieńcie. Bo oni sobie trochę inaczej wyobrażali być może Pana Jezusa. Przecież w tamtą niedzielę słyszeliśmy, że Jezus jest tym, który przychodzi z wiejadłem i ma oddzielić w omłocie ziarna, które zbierze do spichlerzy i plewy, które wrzuci w ogień nieugaszony. Że jest jak siekiera przyłożona do drzewa. Więc ten Jezus, który zasiada z celnikami i grzesznikami, który jest trochę inny niż oni sobie wyobrażali, nie mieści się im w głowie. Oni nie są na Niego w tej chwili gotowi. Oni Go muszą dalej poznawać. Siostro i bracie, a ja czy ty musimy jeszcze poznawać Pana Jezusa? Czy nam się wydaje, że już mamy wyłączność na to, jaki On jest? Czy ja w ogóle czegoś się spodziewam po tym Bożym Narodzeniu? Czy ja jeszcze w swojej głowie myślę, że te święta, które nadchodzą, mają być narodzeniem Mesjasza w moim sercu? Mesjasza, który przychodzi do mnie z nadzieją. Ta radość, która w pewien sposób jest cieniem tej niedzieli, wynika przede wszystkim z naszej nadziei. Bo gdyby nie było nadziei, to radość byłaby tylko wesołkowatością. Otwierajmy się więc w tych dniach na to, co Pan Bóg chce zrobić w sercu każdego z nas. Bo bez względu na nauki, których będziemy słuchać, bez względu na moją mądrość albo jej po prostu brak, Pan Bóg chce przeżyć rekolekcję z każdym z nas. Chce na nowo rozpalić nasze serca ogniem wiary, nadziei i miłości. Tylko czy ja zechcę się na to otworzyć? Czy ja zechcę zadać sobie trudniejsze pytania i szukać na nie odpowiedzi w Ewangelii? Prośmy więc, aby ta radość, w której dzisiaj uczestniczymy w tej niedzieli, na co wskazuje też kolor ornatów, które przybieramy, żeby, żeby, żeby była w naszym życiu autentyczna, żeby była podszyta prawdziwą wiarą. Może nie takim świeżym owocem pierwszym, wiosennym, ale czasami w jesieni naszego życia, czasami u skraju naszej cierpliwości, czasami w momentach, kiedy dostaje po głowie nasza nadzieja. Bo właśnie do takich, jacy dzisiaj jesteśmy, z tym wszystkim, co nas stanowi, chce przyjść Chrystus. Amen.